Rafał, jak Chrobry pracował, trenował w ciągu ostatnich dni po meczu w Opolu?
No na pewno humory dopisywały, na pewno szukaliśmy gdzieś pozytywów, ale też na pewno nie ustrzegliśmy się błędów w poprzednim meczu, więc staraliśmy się je w tym tygodniu wyeliminować. No i już stricte przygotowania pod niedzielny mecz z Zabrzem.
Czy w taki hura optymizm nie popadliście?
Nie, nie, to dopiero pierwszy mecz, na pewno punkty budują, natomiast jeszcze dużo grania przed nami i jeszcze wiele jest do poprawy w naszej grze.
Czy ten mecz z Górnikiem Zabrze, który graliście na memoriale Matuszaka, ma teraz jakieś znaczenie?
Myślę, że znaczenia nie ma, natomiast jest to dobry materiał do analizy, ponieważ tam było dużo błędów, dużo, dużo do poprawy, więc myślę, że tylko musimy wyciągnąć z tego wnioski i szukać jakichś pozytywów.
A co powiesz o naszym przeciwniku? Bo z pewnością oglądałeś mecz albo jego fragmenty z MKS-em Kalisz.
No, na pewno jest to zespół, który się wzmocnił, jeśli chodzi o drugą linię. Na pewno trzeba też będzie uważać na bramkarzy, którzy jak się rozgrzeją, to na pewno mogą zrobić różnicę, więc no musimy się skoncentrować i wyeliminować ich mocne strony.
Ale to też zespół, który podobnie jak Chrobry, no troszkę się odmłodził.
Tak, zgadza się. No jest to na pewno zespół w przebudowie, gdzieś też potrzebuje na pewno czasu, żeby się zgrać. Myślę, że z meczu na mecz ich gra będzie wyglądała lepiej, ale to samo tyczy się nas, więc myślę, że z meczu na mecz to będzie coraz lepiej wyglądało.
Gramy pierwszy mecz w Głogowie, inauguracja tego sezonu w Głogowie. Zaprosisz kibiców?
Jasne, serdecznie zapraszam wszystkich kibiców na halę, na Wita Stwosza. Natomiast ci, którzy nie mogą przybyć, zapraszam przed odbiorniki na Emocje TV.